Cześć, z tej strony Hgcef, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj zerkniemy sobie y, na y, Delianę, czyli na nowego czempiona, który jest za darmo dla wszystkich. Y, omówimy sobie dzisiaj, czy ona jest dobra, w czym będzie dobra, na jakie teamy i mam nadzieję, że wam się spodoba. No więc y, zaczniemy od tego, że w indeksie jest w High Elvesach i mamy ją tutaj. Y, świetnie wygląda moim zdaniem. Drugi najlepszy wygląd, jeśli chodzi o y, Dark Elf, High Elvesy. Poza Taturą. Y, poza tym, y, tak, jeśli chodzi o staty, to ma całkiem wysokie H P. Atak, no tutaj się nie mamy skupiać, bo ona jest oparta na H P. Całkiem dobry defense, średni speed, ale trzydzieści wbudowanego accuracy. Yy, atakuje wszystkich, leech na dwie tury, to jest dość dobry ruch, szczególnie, że szczególnie, że, yy, że yy, jak to się nazywa, że, I, że ma A O E, więc też może się dobrze sprawdzać. Plus leech, bardzo fajny ruch. Tutaj decrease resistance i jeśli ktoś ma yy, block buffs lub debuff spread, znaczy jeśli ktoś ma block buffs, yy, robi debuff spread i ten decrease resistance roznosi na wszystkich przeciwników. To jest po wyksiążkowaniu trzy tury cooldown, więc to jest dobry ruch naprawdę. A, dobra, zaraz mi się wyłączy. A atakuje wszystkich, daje block buffs, blo yy, i leczy wszystkich i zwiększa turn meter. I tutaj zwiększa accuracy za każde tysiąc H P, które ma i, i strength ten dwadzieścia pięć procent za każdym razem, kiedy jej H P spada poniżej pięćdziesięciu i H P o trzydzieści trzy procent we wszystkich bitwach zwiększa. Więc yy, na pierwszy rzut oka Deliana jest bardzo dobrym czempionem. Yy, jeśli chodzi o to, w co ją będzie, w co ją będzie cię ubierać, to yy, tak. Na pierwszy rzut oka mi tutaj przychodzi dla niej stun, set stun, perception i stone skin. Dlatego, żeby ona miała, żeby ona miała speed i accuracy, stun, żeby mogła dawać stun i yy, Boże, jak to się nazywa? Mówiłem o stone skin, nie? No, stone skin to wiadomo jest bardzo dobry set, żeby ona mogła przetrwać. Yy, na, na granie sobie w dungeonach, czy na kampanii, czy ogólnie w midgame, gdzie jeszcze nie korzystacie, z, w sensie gdzie jeszcze arena nie jest tak ważna na początku, to możecie jej właśnie założyć stun, perception, regeneration A jeśli będziecie nią grać na arenie, bo ona nawet w, myślę, w endgame może się sprawdzić. Yy, może nie tak bardzo, ale w sensie, no, bo to zaprzeczyło samo sobie, że ona się może sprawdzić nawet w endgame, bo zawsze Decrease Resistance się przyda. Na hydrze może być, to polecam jej właśnie Stun, Stone Skin yy, i te, te sety typu Regeneration czy Immortal, żeby ona mogła przetrwać i wrzucać, wrzucać na, na nich, na debuffy na przeciwników. Jeśli nie macie w co jej ubrać, bo na przykład dopiero zaczynacie pierwszego dnia, kiedy ona jest dostępna, to możecie założyć jej, bo to są naprawdę dobre rzeczy, accuracy sześć gwiazdek. Więc możecie jej to, możecie jej założyć te accuracy, ale to, to jak, jak będziecie już mieli w co ją przebrać, to ją przebierzcie, bo zdecydowanie yy, lepsze będą dla nich, dla niej inne sety. No i to będzie koniec tego krótkiego poradnika. Pamiętajcie, jeszcze tylko przypomnę, że ona jest od, yy, prze, że trzeba przed yy, dwudziestym ósmym yy, mm, sierpnia ją odebrać, yy, siedem dni grać, żeby można było ją, yy, żeby można było ją odebrać. I to jest naprawdę dobry czempion. Pamiętajcie, że to nie jest, to nie jest Aleksander, jej jest bliżej do Ninja, czyli do bardzo dobrego czempiona, niż do takiego słabego Aleksandra. Średniego Aleksandra. No dobra, ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka i cześć.